Jak obecnie wygląda opodatkowanie polskich fundacji rodzinnych? Zmiany w opodatkowaniu fundacji rodzinnych mogą mieć bardzo istotny wpływ na decyzje podejmowane przez przedsiębiorców i właścicieli majątków rodzinnych. Polska Fundacja Rodzinna to instytucja prawna, której celem jest gromadzenie, zarządzanie oraz ochrona majątku rodzinnego z myślą o jego długoterminowym zachowaniu i przekazywaniu kolejnym pokoleniom. Brzmi bardzo oficjalnie i profesjonalnie, a jest to po prostu rozwiązanie inspirowane modelami stosowanymi od wielu lat w krajach europejskich, umożliwiające efektywne zarządzanie aktywami oraz minimalizację ryzyka związanego z sukcesją. Fundacje rodzinne, choć w Polsce rozwiązanie dość nowe, szybko stają się istotnym narzędziem w budowaniu trwałych struktur majątkowych, które pozwalają na zachowanie spójności rodzinnych wartości oraz zapewniają stabilność finansową. Jak obecnie wygląda opodatkowanie polskich fundacji rodzinnych? Mówiąc bardzo krótko, opiera się na preferencyjnych zasadach. Po pierwsze, fundacja nie płaci obecnie podatku dochodowego od zysków uzyskiwanych z zarządzania przekazanym jej majątkiem, np. jego reinwestowania. Wyjątkiem są tylko określone czynności wskazane w ustawie, które podlegają opodatkowaniu w wysokości 25%. Również świadczenia wypłacane beneficjentom są opodatkowane preferencyjnie. W przypadku najbliższych krewnych fundatora podatek CIT w wysokości 15% płaci jedynie fundacja. Dalsi krewni muszą dodatkowo odprowadzić PIT w stawce 10 lub 15%. Istotne jest również to, że beneficjenci fundacji, czyli osoby fizyczne, płacą podatek dopiero w momencie otrzymania świadczeń od fundacji, co umożliwia efektywne zarządzanie obciążeniami podatkowymi. Warto zaznaczyć, że fundacje rodzinne mogą również korzystać z różnorodnych zwolnień podatkowych, które zostały wprowadzone w celu wspierania długoterminowego inwestowania oraz ochrony majątku rodzinnego. Niestety, cytując klasyka, nic nie może przecież wiecznie trwać. Obecnie Ministerstwo Finansów planuje zmiany w zakresie opodatkowania fundacji rodzinnych. Główne założenia obejmują zaostrzenia przepisów dotyczących unikania opodatkowania oraz zwiększenie przejrzystości finansowej tych podmiotów. Propozycje zmian zakładają m.in. wprowadzenie dodatkowych obowiązków sprawozdawczych oraz modyfikację stawek podatkowych dla określonych rodzajów dochodów. Ministerstwo argumentuje, że zmiany te mają na celu zlikwidowanie ewentualnych luk prawnych, które mogłyby być wykorzystywane do unikania opodatkowania, a także zapewnienie większej transparentności w zakresie przepływów finansowych. Swoje stanowisko minister finansów opiera m.in. na informacjach wynikających z raportowania schematów podatkowych, interpretacjach podatkowych, w których Krajowa Administracja Skarbowa dopatrzyła się potencjalnych prób unikania opodatkowania oraz wnioskach o wydanie opinii zabezpieczającej dotyczących osiągnięcia korzyści podatkowych. W odpowiedzi na interpretacje poselskie wyrażające, delikatnie mówiąc, zaniepokojenie planowanym kierunkiem zmian, Ministerstwo Finansów podkreśla, że ich celem jest zapewnienie sprawiedliwości podatkowej i zapobieganie nadużyciom przy jednoczesnym zachowaniu atrakcyjności fundacji rodzinnych jako narzędzia sukcesyjnego. Aktualnie proces legislacyjny dotyczący zmian w opodatkowaniu fundacji rodzinnych znajduje się na etapie konsultacji publicznych. Ministerstwo zbiera uwagi od zainteresowanych stron, a projekt ustawy jest przedmiotem analiz w komisjach sejmowych. Ostateczny kształt przepisów będzie zależał od wyników tych konsultacji oraz stanowiska rządu i parlamentu. Warto podkreślić, że zmiany legislacyjne dotyczące fundacji rodzinnych wywołują szeroką debatę publiczną, w której uczestniczą eksperci podatkowi, prawnicy, przedsiębiorcy oraz organizacje pozarządowe. Powiedzmy sobie szczerze, zmiany w opodatkowaniu fundacji rodzinnych mogą mieć bardzo istotny wpływ na decyzje podejmowane przez przedsiębiorców i właścicieli majątków rodzinnych. Argumentacja za zmianami ma swoje uzasadnienie, ale teraz kluczowe jest, aby regulacje były przemyślane i dostosowane do realiów gospodarczych. Przejrzystość, stabilność oraz przewidywalność systemu podatkowego to kluczowe czynniki wpływające na zaufanie do instytucji państwowych oraz podejmowane decyzje inwestycyjne. Polskie fundacje rodzinne to niewątpliwie narzędzie o dużym potencjale, ale tylko do momentu, gdy jest atrakcyjne gospodarczo. Ich funkcjonowanie było postulowane przez wiele, wiele lat, a teraz, gdy minęło ledwo półtora roku od ich wejścia w życie, zasady funkcjonowania już wymagają korekty, więc nie ma się co dziwić, że budzi to kontrowersje i emocje ze strony podatników. Zmiany proponowane przez ministerstwo mogą niewątpliwie znacząco wpływać na funkcjonowanie fundacji rodzinnych oraz ich popularność wśród podatników. Dlatego tak ważne jest śledzenie procesu legislacyjnego i aktywne uczestnictwo w konsultacjach publicznych. Osoby, które założyły fundacje rodzinne, powinny w tym momencie uważnie przyjrzeć się obecnej strukturze majątkowej oraz statutowi fundacji w celu wyeliminowania potencjalnie ryzykownych rozwiązań.